No coś tam jedzie. Czy ktoś tam? Jak zwykle, za 5 dwunasta.
Nie no, jeszcze mamy trochę czasu. Dobra, idziemy do kontroli jeszcze przy okazji śmieci, żeby potem nie iść.
Śmieciuchy.
Ale wy nie wychodźcie, zaczekajcie, tak? Wiaterek nieznośny, taki sam jak wczoraj i przedwczoraj.
Większy jest, bo od 12 do 28 km, a dzisiaj jest od 28 do 30. Już idziemy.
Co ty tam tak opowiadasz, co? Co chcesz powiedzieć tam?
No jest śpiący.
Chodź, idziemy. Idziemy, maluchu, idziemy, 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 idziemy. Jesteśmy w drodze do lekarza, na którą mamy, na 15:40. Mamy 10 minut. Nie, 30 parę jest, 38, 7. Ale mamy na szczęście kod, więc idziemy, wpisujemy kod i od razu idziemy pod gabinet.
Ale Julka jest śpiąca, więc będzie ciekawie.
Śpiąca, więc będzie krzyku trochę. Po co w tej maseczce jadę? Ostatnio byliśmy kiedy? Znaczy w sumie to będzie nasza trzecia wizyta, z tego co pamiętam.
W czerwcu.
Byliśmy w czerwcu i chyba jak miałem miesiąc, czy dwa? Wiem, że byliśmy dwa razy.
Dwa.
Byliśmy pierwszy raz, potem drugi raz jak poszliśmy, powiedziała, że niepotrzebnie w sumie przyszliśmy, było za wcześnie. I nic nie widać. I teraz byliśmy, teraz jedziemy trzeci raz. I chyba to już, znaczy nie no, później pewnie za rok jakiś będzie znowu kontrolny, nie?
Nie, jeszcze są.
Jeszcze?
Nie pamiętam, musiałabym zobaczyć kiedy, ale na pewno są. Ale teraz jak zawsze mam pytanie do lekarza, więc zobaczymy, jaka będzie odpowiedź. Bo Juli miała wcześniej asymetrię i tak skręcała się trochę w lewą stronę, zresztą tak była ułożona w brzuchu, większość niemowlaków.
No tak jak większość dzieci, nie?
I pracowaliśmy nad tym, żeby ładnie się układała, no ale teraz mimo wszystko jakoś tak główkę lekko przechyla w tą lewą stronę bardziej, znaczy wygodniej jej chyba tak siedzieć i widać to w szczególności chyba w tym foteliku i spacerówce, nie? Że tak troszeczkę...
Nie. Trochę się przechyla, ale być może tak dzieci mają. No trzeba będzie o tym powiedzieć, zobaczymy co na to powie lekarz. Może każde dziecko ma swoją mocniejszą stronę, albo każdy ma. Co ona tak się spina?
Już! No bo spać chcę, już idziemy, misiu, już.
Dobra, a potem jeszcze postaramy się, musimy sobie kupić jakieś pieczywo i małe bułeczki do masełka i może jeszcze jakieś ciacho jakieś.
Bułeczki. Ciacho?
Mamy taką cukiernię niedaleko do mieszkania. Co my jemy? To nie są napoleonki, tylko kremówki.
Kremu.
Słodkie, niezdrowe, kaloryczne, ale mają dobre. Lecim.
3 minuty do wizyty.
3 minuty. Dobra, idziemy pod gabinet. Chodź. Tak, telewizor.
Czego ona krzyczy?
Bo chcę spać, już jest tak wyczerpana. Już, już, już.
Dobra, już idziemy, wszystko jest w porządku, zaraz tyle powiedz jak wyszły badania, trochę popłakała, słyszałem. Delikatnie do badania, ale powinno być już okej. Dobra, jedziemy. Słyszycie w tle pszczółkę Maję, bo to pomaga małej się uspokoić. Nie, taka stara piosenka, bajka stara, na dziecko działa. Poszła spać od razu. Znaczy cichutko się robi, nie krzyczy przynajmniej, więc jest dobrze. Dobra, jak tam u lekarza powiedz?
Lekarz bardzo fajny. Ja jestem naprawdę mega zadowolona w porównaniu w sumie z tamtą wizytą wcześniejszą z panią doktor. Wszystko wyjaśnił nam. I badanie zaczęło się od sprawdzenia stópek, później kolan, rozwodzenia bioder. Później pan doktor sprawdził nam kręgosłup, później brzuszek, zrobił USG bioderek. No oczywiście już Julka była niespokojna, bo to była jej godzina spania. Odnośnie przechylania główki w lewą stronę wyjaśnił, że wszystko jest w porządku, dlatego że też sprawdził odwodzenie Juleczki główki w prawo, w lewo i napięcie mięśni z jednej i z drugiej strony. W ciągu 6 miesięcy do następnej wizyty wszystko powinno się unormować. Julka powinna już bardzo stabilnie siedzieć. Też powiedział, że patrząc na jej ruchliwość, no nie będzie czekała z chodzeniem, bo ona już wstaje samodzielnie. Zalecił nam, żeby chodziła na bosaka, albo już później w bucikach, które tak zginają się, mają bardzo miękką podeszwę i tak w 90 stopni zgina się bucik i jest pół rozmiaru większy, ma być pół rozmiaru większy niż ma stópkę. No i tutaj ma już symetryczną główkę, wszystko jest tak naprawdę w porządku. Skończyliśmy, tak jak pan doktor powiedział, te wizyty preluksacyjne i spotykamy się za 6 miesięcy, jak już pewnie będzie chodziła i będziemy sprawdzać, jak tam dalej jej rozwój. Ale śmiesznie było, Jula tak najpierw zaczęła mu machać, zaczęła uśmiechać się do niego, a później zaczęła kwękać. Nawet sam pan doktor się śmiał, że no najpierw tutaj podchodzę do ciebie, jestem miły, a później już muszę cię maltretować. No i tam trochę ją powyginał. Po pierwszym roku życia z tej strony ortopedycznej zalecane jest powiększenie dwukrotnie witaminy D3. Jeśli Julka będzie na przykład po nocy miała mokrą główkę, mokre rączki, mokre plecki, to do pediatry, dlatego że pewnie będzie trzeba zwiększyć witaminę D3 ilość jej.
To za pół roku znowu kontrolne badanie, znowu pewnie będzie super. Dobra, mamy już ciacho, kupiliśmy sobie ciacho.
Tak, kupiliśmy ciacho, ja kupiłam sobie kulki mocy, coś takiego jak bajaderka, kulki mocy, znaczy śmieję się, że te kulki mocy, to są kulki, ale to jest jak bajaderka, jakieś tam ciastko z jakimiś tam owocami, chyba z porzeczką, z czymś tam jeszcze.
Co to jest?
W sumie wzięłam na spróbowanie, bo to jest jakaś tam nowość świąteczna, bo u nas w tej piekarni, cukierni można kupić pierniczki, są bezy, no już wszystko jest tak bardzo świątecznie. Chcę spróbować jakiegoś tam wypieku ich nowego. I wzięłam nam po kremówce jednej.
O.
Ola dostała do przesyłki swojej, do spodni takie dwa cukierki, jeden dziś zniknął. To są, co to jest? Co to są te kulki mocy?
Wiesz co, to jest tak jak bajaderka, czyli
Czekoladowe takie cukierki jakieś z kokosem?
no, czy ciasto, tak jak biszkopt, tylko pewnie końcówki. Bajaderkę robisz z końcówek jakiegoś tam ciasta i biszkopt i dodajesz do tego jakieś tam bakali i to jest chyba na tej samej zasadzie.
Końcówki ciasta, tylko taki śmieciuch.
No w każdym razie to jest 20 deko chyba, zawsze można spróbować. Do kawy będę miała. Słucham cię, ty chcesz się przytulić, bąbeluś.
A mieliśmy nie jeść nic słodkiego. O.
Wow.
Już pojadłaś trochę, najadłaś się, tak?
Tak.
Tak. Tak. Bardzo ładnie odpowiedziałaś.
Ale ci się udało? Coś jeszcze?
Ja właśnie zjadłem tego, jak mówiłem, tą kulkę, czyli ten śmietnik.
Tą kulkę.
Takie było to trochę, mi smakuje. Ola mówi, że jej smakuje. Takie czekoladowe z jakimiś tam wiórkami. Nie wiem, co to jest, kokos?
W środku to są i orzechy jakieś.
Bo jaderka mi nic nie mówi.
Kto jadł bajaderkę, ten wie. To...
Co tam się wygłupiasz? Co tam się wygłupiasz? Cwaniaku ty mały. Także zjadłem tą śmietankę. Jak to znowu zapomniałem, jak to ciasto się nazywa śmietankowe.
Kremówka.
Kremówkę sobie opierdzieliłem i zjadłem tą kulkę i dwa takie malutkie podudzia. I to będzie dzisiaj...
I Linda. Czekoladkę.
Nie, ona zaginęła.
A, <laughs> Julka zjadła.
Ja mam jakieś wizyty jeszcze w najbliższym czasie teraz? Takie cykliczne? Nie mamy.
Okulistę w środę. Chyba pediatrę musimy umówić, dlatego że w 9. miesiącu musi mieć bilans. To więc umówimy jeszcze pediatrę. Może przed świętami się uda.
Ja cię cały czas obserwuję. Ja cię obserwuję cały czas. Dobra, kończymy dzisiaj ten odcinek i zapraszamy na kolejny.
Wietrzysz język?
I co chcesz powiedzieć?
Do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie.
Juli, co ty wyczyniasz?
Pozostawiajcie łapki w górze. Brrr, wygłupiam się. Pomożesz mi dzisiaj prasować twoje ubranka? Niewiele ich mamy, tak?
Mama, ma, to jeszcze nie mama, to jeszcze mama, ma. Ale nie mama. Gdzie ty teraz? Co ty robisz? Zjadłaś dopiero.